Siemano widzowie, w dzisiejszym odcinku zagramy sobie w horror, a z kim?
Ze mną, z Mezim od razu z pierwszego stopnia. Mówię, że wleciał nowy odcinek na kanał.
Dokładnie.
Wiecie, dlaczego to mówię takim ponurym głosem? Bo już zaczęliśmy raz nagrywanie i powiedziałem identycznie to samo. Ale Franek <laughs> źle zatrzymał nagrywanie.
Mi ścięło.
Padło.
A dla przypomnienia, bo czasami gadamy do siebie po prawdziwych imionach, on jest Miłosz, a ja jestem Franek. Tak dla przypomnienia.
Franulku, robiłeś siusiulku?
Co?
Franulku, zrobiłeś siusiulku?
Ja... Miłoszku, zrobiłeś kupeczkę?
To się nawet nie rymuje X D, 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 D.
Rymuje się po pierwsze...
O nie! O nie, użyłem X D. Kto w tych czasach używa X D? X D.
Nie wiem.
Ej, Franek! Ten, przyślij mi potem ten film, co nie?
No, no, no.
To ja ci go tutaj jakoś tak, wiem, ci go tak przerobię, że na dole będą napisy to, co mówi, tego, co mówimy.
A jak to się robi tak w ogóle?
No, przyślij mi to, ja ci dodam i tobie z powrotem prześlę.
Dobra. To na Snapchacie ci to wyślę.
Okej.
To chodź. Tylko mi się kamerka coś rąbie.
Idziemy, idziemy do pięknej panki.
Tak. Tam, tam, tam. O nie.
Widzowie, jak wejdziecie na kanał i obejrzycie nowy odcinek, to Mezi może będzie normalny.
Może.
I zostawicie suba, bo oglądania bez suba nie ma.
Tak, i pod tym odcinkiem dziesięć łapek w górę. I zostawiajcie subskrypcję z dzwonkiem. Ten, to jest ten czerwony przycisk. I on musi się zmienić na szary. I nie macie psychy go kliknąć.
Like and subscribe.
Tak, nie macie psychy kliknąć ani lajka, ani subskrypcji. Jak klikniecie, to będziecie prawdziwe sigmy.
No to co?
Ja idę.
Chodź.
Ale ja jestem zero sigmy.
No.
Otwórz. Nie mogę otworzyć. Nie mogę otworzyć. O. Otwarły się.
Ja nie chcę sam tam iść.
No to ja idę. Pytanie brzmi, dlaczego się...
Chodź.
Dlaczego mi się cała gra zacina?
Nie wiem.
Jak mnie znowu wywali, to się zdenerwuję. Otworzyłeś mi i zamknąłeś. A jestem w kuchni.
Co to było? Brzmiało jak z górnego piętra. Boże. Ale tam jeszcze się nie da. Czy ty też to słyszałeś?
Czego ktoś od nas chce? Wróć do swojego pokoju.
Lepiej tak. Zamknij. To światło nic nie daje.
Dobra, ja idę z powrotem.
Ale trzeba ten pamiętnik znaleźć. Jeden minus z tej gry, że to jest horror i nie da się w niej skakać.
Dawaj, dawaj do mnie, idziemy tam.
Gdzie jesteś?
Na dole.
Ale bez tego notesu tam nie da się iść.
Tu nie ma, tam właśnie graliśmy już w ten horror, na górze nie ma notesu, notes jest w piwnicy.
O. Znalazłem klucz ogólnie.
Fajnie, do piwnicy, co?
To kto pierwszy tam idzie?
No to chodź tu do mnie, to ja pójdę.
To chodź oboje. Taki to będzie...
Nikogo tu nie ma.
No a zaraz... Bo my już graliśmy, ale tego nie przeszliśmy.
I to jest
Co?
Więc to jest dom naszych rodziców, to znaczy to jest nasza mama.
Chyba tak. Chyba to jest tak. No to otwórz.
Shopee, czy to naprawdę ty? Kto to, kto to jest Shopee?
Sofia, nie Shopee.
Shopee.
Chodź do tej walonej piwnicy.
Pewno to...
Jesteś?
No nie jestem, bo mi się dopiero drzwi otworzyły teraz. Ty idziesz pierwszy, bo już wiem, że coś mi tu wyskoczy na ryj.
Nie.
Błagam, ja tam nie chcę iść.
Ja nie chcieć. Otworzyliśmy piwnicę. Użyj latarki, pacanie.
Użyłem. Chodź oboje tam idziemy.
A nie możemy zrobić taktyki czołg.
Możemy, tylko zamknij oczy.
trzy, dwa, trzy, dwa, jeden. Żyję.
Ale ja mam zamknięte oczy. Czy my zawsze tak gramy w jakiekolwiek? O, kolejny klucz.
Mam klucz, mam klucz.
Idę z tobą.
Otworzyliśmy piwnicę.
O, już dotarliśmy dalej niż wcześniej.
Nie da się otworzyć. Nie wiem.
Nie da się zamknąć. To chyba na górę musimy iść.
Nie wiem, jakieś słyszałem, ale ja nie chcę.
Chodź, kto pierwszy tam idzie?
Nie wiem, ja idę tu do pokoju.
Ale chodź, trzeba tam iść, bo nie będziemy sigmami.
A kimś mami, nie od dawna nie jesteśmy sigmami.
To akurat
Pierwszego horroru, którego przyszliśmy.
Słuchaj mnie teraz uważnie. Taktyka czołg.
Jeszcze niech mi, jeszcze niech mi powie, że mnie teraz wywali. Na szczęście nie. Idziemy tam?
Taktyka czołg.
Na pewno?
Tak.
Na sto procent?
Tak.
Na pewno?
<sighs> Tak. Eee! Zamykaj oczy.
Jestem. Ej nie, co to będzie?
Zamknij. Widzisz to samo co ja?
No i to jest jakaś fajna baba.
No mega.
To nasza, to nasza mama. I co to teraz zrobi?
O, i oczywiście, że tam.
O, będzie! Jakby otwiera i zamyka. No super, ja tam idę. A teraz zamknięte.
Bo ja miałem klucz.
Ten horror jest za mocny.
Tak, ale idziemy tam.
No troszkę. Nie chcę.
O, ja też.
Dobra.
Otwieraj i zamykaj oczy.
Nic tam chyba nie ma, bo nic tam mnie nie wyleciało.
Ale to dziwnie wygląda.
To jest sypialnia naszych rodziców.
Ja tam nie chcę iść.
Dlatego tu jest nasza... Dlaczego... O, już wiem, dlaczego w tym korytarzu była nasza mama.
A, no.
To co idzie pierwszy tam, tam, tam...
Jeszcze nam rodzice zabraniali wchodzić do sypialni.
Co idzie tam pierwszy na śmierć?
No ty chyba, no nie?
Nie.
Mówiłeś, że jesteś...
Oboje.
Mówiłeś, że jesteś Sigma, no to idź.
Oboje będziemy Sigma.
Ja idę tutaj.
E, ładne obrazy.
Jest szafa. Otwieram szafę. Jest coś?
Nie. Boże. Przeszukaj pokój, pewnie nam coś na mordę wyskoczy.
Ej, zobacz, tam, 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 tam co dalej pokoje.
Idziemy.
Na razie się pożegnaj i jemy śniadanie, bo już jajko jest.
Zamknij, zamknij.
Dużo krzyży. Niepokoi mnie to.
Dorzucić do sałatki trochę kukurydzy.
Na ciebie coś wyleci, na ciebie coś wyleci, na ciebie coś wyleci.
Do tej, co ciotka Wanda robiła. To masz
To. Co zrobić?
Chodź. Help.
Tak, to są na... Musimy iść uratować naszych rodziców. Ja idę do
Co tu się dzieje?
Ty, mam jakąś kasetę znalazłem. Mam kasetę jakąś.
No to wiesz co, tylko się tego chyba nie da.
Tam masz na samym dole tą kasetę. No zamknij tu szafkę u góry i weź to z samego dołu, bo ja nie mogę wziąć, nie wiem czemu.
Czekaj, już to biorę. Dobra, mam to.
Ja też mam to.
Taśma. O Boże!
To był nasz stary?
Nie wiem, tylko nogi zobaczyłem. Czyli...
Chyba musimy iść do salonu. Musimy iść do salonu, prawda, żeby to otworzyć, prawda?
Tak.
Prawda?
No dawaj.
Ja jestem za taktyką. Ja jestem tam sobie i nie patrzę na ekran, tylko biegnę.
Tak.
Tyłem do salonu. Mam gdzieś jakieś jumpscary.
A może tak zamknijmy oczy.
Zamknij ryj. To już tutaj.
Drodzy widzowie. Przepraszam.
Tyłem, tyłem, tyłem.
Włącz.
Przejdziemy to na tym odcinku. Przejdziemy to.
Tak, przejdziemy to. Oby.
Słyszysz coś?
Nie. Po angielsku, no.
Odkonaj to. To, to, to głos moich rodziców.
Co to mówi? Demony?
Czy tylko mi się wydaje, że zawsze po takich nagraniach się coś dzieje?
Nie. Nie, nie tylko tobie.
Chodź, kończ śniadanie.
Nie to. Czy my to przeszliśmy?
I spać.
Czy to by... Czy coś...
No i po co my jesteśmy jacyś opętani? Według rodziców jesteśmy opętani, jesteśmy jakimiś potworami.
My czy oni?
My! Mówili, że my!
Aha.
Jesteśmy opętani, jakimiś jesteśmy demonami, dlatego to nas jeszcze nie zeżarło.
To kto tam idzie pierwszy, bo nie ja.
Musimy iść do sypialni.
Tyłem czy przodem?
A nie wiem, ja robię taktykę czołg.
Gdzie to było? Ja idę do pokoju.
Idź spać, idź spać, w trybie natychmiastowym.
Czekaj, muszę... Pokój!
Ja już ja poszedłem spać.
Ja też poszłem. Ale nie zamknęliśmy pokoju, chłopie.
Co?
Yy, ściszy... Słyszałeś to?
Nie, i nie chcę wiedzieć, co to. Nie chcę wiedzieć.
Zamknij oczy, bo mam coś na mordę.
O, już wiem, dlaczego jesteśmy opętani.
Co?
Już wiem, dlaczego jesteśmy opętani.
A dlaczego?
I to my przez ten to wszystko rozwalamy i to słyszymy. Co no, please? Ja nawet nie wiem, gdzie jesteśmy.
Zamknij oczy najlepiej.
Gdzie my jesteśmy, Franiusz?
A myślisz, że ja wiem, Miłoszek? Idziemy tam?
No nie wiem, ja mam trzeba... Gdzie jestem? Kurwa, strasznie jestem do... A fajnie, mamy jakiś chory sen.
A który pierwszy idzie?
To jest tylko chory sen.
Taktyka czołg.
Tylko... Ale tu nie da się sprintować.
A! To nasz stary.
Podążaj... Nie ma tu żadnej rzeczy.
Ale za tym typem. Ej, to nawet nie jest takie straszne.
Aha, ściana.
Zamykaj oczy. Aha, ściana.
I teraz nas coś zeżre. Gwarantuję.
Ty, ale tu coś jest. Coś w nas wróciłem do piwnicy.
Wróciłem do piwnicy?
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje? Nie wiem. Coś tu coś mówi.
Okej, potem się coś odwali.
Pewnie.
Ja już nawet widzę jakąś czerwoną rzecz od trawy.
Ja też nie.
Nie, to jest jakieś czerwone gówno.
Nie ma nic.
Aha, fajnie, Shopee.
Sophie?
Shopee.
Aha.
Okej.
Oto jesteśmy z powrotem. Następny part nagramy w następnym, bo tu już się nie zmieścimy, nie?
No.
No to do zobaczenia i bye bye.
Wbijajcie, wbijajcie na mój kanał.
Tak.